Cześć, tu HR 3.0, jestem Paulina.
Cześć, Rafał.
Dzisiaj przychodzimy do Was z trochę innym podsumowaniem naszych nagrań niż do tej pory. Mianowicie na żywo chcemy Wam powiedzieć, jak przebiegły wyniki ankiet, które udostępniliśmy tydzień temu.
Tak, pokażemy Wam za chwilkę wyniki ankiety. Dziękujemy przede wszystkim za Wasze głosy. Bez nich ten cykl nie miałby najmniejszego sensu. Więc prezentuję Wam wyniki, jak wyglądają na obu naszych profilach, dlatego że na obu zamieściliśmy dokładnie tę samą treść, aby dowiedzieć się z każdego ze źródeł, jakie tematy Was interesują w pierwszej kolejności.
Na czoło wysunęła się tematyka opłacalności automatyzacji w HR i taki odcinek cały czas jest dostępny na naszych kanałach, ale widać, że zainteresowanie tematami również wynika z tego, kto nas obserwuje i w jakim punkcie kariery zawodowej się znajduje. I zarówno budżet na automatyzację w HR, jak i rola lidera w organizacji to są tematy, które Was zaciekawiły w pierwszej kolejności.
Dlatego na podstawie tej ankiety będziemy kierowali się, nagrywając kolejne odcinki naszego cyklu HR 3.0, co słychać w HR. Spodziewajcie się niebawem następnych nagrań i zapraszamy do dalszej aktywności z Waszej strony. To nam bardzo pomaga przygotowywać materiał właśnie dla Was.
Serdecznie dziękujemy za Wasze wszystkie odpowiedzi i na pewno za kilka odcinków pojawimy się ponownie z ankietą i będziemy proponować kolejne tematy.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.